Witajcie moi drodzy, to znowu ja, Monika i kanał Perfumowy Orient Express. Moi kochani, dajcie mi, yy, pozwólcie mi, niech ponarzekam w dwóch zdaniach, a potem będzie już normalnie. Moi drodzy, tak jak mówiłam ostatnio, nie przepadam za styczniem, nie czuję się dobrze w miesiącu, w miesiącu styczniu. Najpierw byłam chora trzy tygodnie, co bardzo znacznie mnie osłabiło, a potem przecięłam sobie palec tak bardzo, że lała się krew. A ja na krew nie mogę patrzeć, więc wyobraźcie sobie, co się działo, kiedy człowiek musi sobie sam opatrzyć rękę, a nie może patrzeć na krew. Było trochę stresu. Uważajcie, moi kochani, uważajcie na puszki. Na puszki, tak. Ym, ale dzisiaj kontynuuję temat y, próbek, od, które dostałam od kochanej widzki Joli. Jola zrobiła mi ogromną niespodziankę, pokazywałam te próbki, które ona mi przysłała. E, kilkadziesiąt próbek, naprawdę już większość przetestowałam. Zostawiłam sobie tylko kilka zapachów arabskich do przetestowania. E, natomiast mm, właśnie będę kontynuować, będę Wam dzisiaj opowiadać o kilku zapachach, bo tyle mam akurat czasu w tym momencie, że mogę opowiedzieć o kilku. Ale spodziewajcie się dłuższych filmów już jutro i pojutrze. E, będzie dużo ciekawostek w tych filmach najnowszych. A dzisiaj omówię zapachy, o których jest dosyć głośno na YouTubie, zwłaszcza jeden z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Też byłam proszona o to, aby odnieść się do tego zapachu, no bo jest to nowość i tak zdania są podzielone co do tego zapachu. Marc-Antoine Barrois Tilia. Tilia to jest duża próbka, na szczęście, bo ja jeszcze nie mam, moi drodzy, wyrobionego zdania na temat tego zapachu. To nie jest taki łatwy zapach i nie jest łatwo go tak po prostu, wiecie, na szybko ocenić. Marc-Antoine Barrois to jest nisza pełną gębą. On tworzył wcześniej zapachy takie koncep- konceptualne, takie futurystyczne. Nie wszystkim się te zapachy podobały, niektórzy byli niesamowicie zachwyceni, inni je odrzucili. Natomiast tutaj mamy, powiedzmy, taki powrót bardziej do natury, chociaż tutaj też są pewne molekuły y, ciekawe, intrygujące. Natomiast powrót do natury w tym sensie, że zapach jest inspirowany kwiatem lipy, lipą w ogóle. My w Polsce mamy słabość do kwiatu lipy, do w ogóle do alei lipowych. To nam się bardzo dobrze kojarzy, taki miodowy, piękny, spokojny zapach kwiatu lipy i w ogóle lipy. Mm, zdecydowanie, więc tutaj serca szybciej zabiły polskim perfumoholikom. No i tak, cieszę się, że Jola podarowała mi taką dużą próbkę, dlatego że będę mogła ten zapach wypróbować nie jeden raz. Moi drodzy, i teraz jestem zawsze z Wami szczera i weźcie też pod uwagę to, że naprawdę na różnych skórach zapachy układają się naprawdę bardzo różnie. Ostatnio w mojej pracy była kobieta, od której poczułam ewidentnie, byłam dwieście procent przekonana, że ona pachnie Lacoste, tym klasycznym Lacoste Pour Femme, Pour Femme. Byłam pewna. A ona mówi, że właśnie mąż jej kupił Black Opium, klasyczne Black Opium. I na niej, ja zbli-, zbliżyłam się do jej szyi i na niej Black Opium pachniał jak, jak Lacoste klasyczny. Niesamowite to jest. Naprawdę p-, perfumy potrafią płatać figle i naprawdę potrafią układać się różnie na różnych skórach. Zatem moje pierwsze wrażenie, jeśli chodzi o ten zapach, to było takie rozczarowujące, powiem szczerze. Dlatego, że ja tutaj głównie na mojej skórze wyczuwam po prostu taki klasyczny białokwiatowy zapach z przewagą jaśminu. W zasadzie do tej pory testowałam go już no, dwa razy. Yy, dzisiaj drugi raz go testuję. Czyli w różnych dniach, o różnych porach dnia, różna pogoda była. Tutaj wieje oczywiście w Anglii, jak pewnie słyszeliście, wieje, wieje, wieje. Moi drodzy, za drugim razem jest to samo. Ten zapach ujawnia mi tylko akord, yy, akord jaśminu. I teraz przeczytam Wam, co tutaj jest w składzie. dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, więc zapach jest nowy. Yy, kwiat limonki, yy, jaśmin sambak, heliotrop vetiver, kwiat pomarańczy, no lipa i te takie jakieś niesamowite molekuły, których tutaj nazw nawet nie jestem w stanie odczytać. Yy, heliotropu w ogóle nie czuję. Czuję w zasadzie tylko tak, yy, ponieważ jest to dla, na mojej skórze typowy białokwiatowiec, yy, jaśmin, sambak i kwiat pomarańczy. I nic ponadto. Tego typu zapachów jest mnóstwo, jak ten, który tutaj u-, uaktywnia się na mojej skórze. Tego typu zapachów jest mnóstwo, ja dobrze je znam i naprawdę ten zapach niczym mnie nie zaskoczył. Naprawdę niczym mnie nie zaskoczył. Nawet powiedziałabym, że no, na, na mojej skórze on w ogóle nawet nie pachnie niszowo. On pachnie tak zwyczajnie. Powiedziałabym, że od razu miałam skojarzenie z tym zapachem. E, Nuxe La Parfum. Tutaj też jest dużo kwiatu pomarańczy, dużo, dużo właśnie też innych kwiatów, takich jak jaśmin, kwiat pomarańczy właśnie i, i też takie, tutaj są akordy takie trochę przypominające ylang ylang, czyli też żółte kwiaty. Ogólnie ten zapach jest taki cieplejszy. No, powiedziałabym nawet, że na mojej skórze ten zapach lepiej się rozwija. Jest, e, jest taki, jest taki migotliwy. Mm, coś tutaj się dzieje, tak? To nie są moje ukochane akordy, kwiat pomarańczy, jaśmin, absolutnie nie, wręcz przeciwnie, męczą mnie takie akordy. Natomiast ten zapach jest szlachetny i coś tutaj się dzieje, tak? Coś tutaj się dzieje. On jest taki otulający, kobiecy, natomiast właśnie ta Tilia niestety jest na mnie płaska po prostu.
Płaska, tutaj nic się nie dzieje. No i to mi zapachniało totalnym mainstreamem. Także dajcie znać, jak u Was. Może na Waszej skórze ten zapach ułożył się zupełnie inaczej. Może poczuliście tę lipę. Na, na pewno tak się, wierzę Wam, że tak może być, że na Waszej skórze ten zapach uja-, ujawnił całą swoją ferię barw. Natomiast na mojej skórze jest płaski i nie pachnie zupełnie jak nisza. No niestety, ale tak jak powiedziałam, mam dużą próbkę, będę testować wiosną. Może nagle coś się wyłoni. Wczoraj miałam sytuację w perfumerii. Moi drodzy, testowałam wiele razy w życiu zapach Hermesa Jour, ten klasyczny Jour. I on mi się nie podobał. To też jest taki zapach właśnie taki, taki wodno, taki trochę jak lotos, woda, białe kwiaty, ogród. I ten zapach Hermesa nie podobał mi się. A wczoraj na przykład go przetestowałam po wielu latach i nagle jest wow, ale ładnie pachnie, ale ładnie się rozwija. Także naprawdę trzeba wracać do perfum, testować o różnych porach dnia, o różnych porach roku. E, także ja to sobie jeszcze, ja tutaj nie, nie feruję opinii, że to jest jakiś nieudany zapach. Będę go po prostu testować dalej. Dajcie znać, jak wy go odbieracie. Natomiast teraz pokażę Wam, jakie inne jeszcze zapachy testowałam od Joli. Bo y, ostatni film uciął się, gdy mówiłam o... <laughs> Mówię, mówiłam, że chcę posypać głowę popiołem, bo bardzo krytykowałam, narzekałam zawsze, że nie podoba mi się J'adore, klasyczny J'adore. Klasyczny J'adore, nie tylko zresztą ja narzekam na ten zapach. Wielu recenzentów twierdzi, że to jest przerost formy nad treścią, to jest taki zapach, który miał się kojarzyć z luksusem, a tak naprawdę jest płaski, nieciekawy, nudny. Natomiast są flankery J'adore, na szczęście. No i Jola przysłała mi ten najlepszy, według wielu, flanker J'adore, czyli J'adore L'Or. E, François Demachy stworzył ten zapach i to jest wersja dwa tysiące dziesięć i to już jest niestety unikat. Aczkolwiek, tak jak wiecie, no zawsze można gdzieś trafić jeszcze te unikaty. Więc to jest wersja dwa tysiące dziesięć. Potem była wersja podobna, jeśli chodzi o skład. Taki bursztynowo-waniliowy, bardzo ambrowy, taki otulający. Potem była wersja dwa tysiące siedemnaście, która była podobna, ten sam twórca stworzył kolejną wersję J'adore L'Or. L'Or to znaczy płynne złoto. A teraz powstała nowa wersja tego zapachu L'Or niedawno i to już nie ma nic wspólnego z tą wersją. Zupełnie nic. Ten zapach, ten flanker o tyle się wyróżnia, że tutaj mamy takie tchnienie starej szkoły perfumiarskiej, czyli jest bogactwo, jest, jest taka, ten zapach jest gęsty, jak właśnie jak płynne złoto, taki wręcz miodowy w sensie konsystencji, bo on nie pachnie miodem, ale w sensie konsystencji on jest taki gęsty, upojny. On troszeczkę mi nawet przypomina, jeśli chodzi o konstrukcję, Przypomina mi nawet Samsarę, w tym sensie, że Samsara jest taka gęsta, ciepła, duszna i taka też tłustawa, tłustawa w wydźwięku. I tutaj J'adore L'Or też na mojej skórze jest taki, mm, taki upojny, taki tłustawy, gęsty, otulacz, bardzo dobra projekcja. No i to jest zapach na miarę Diora, w sensie ta, ten flanker, J'adore Dior. Natomiast posypuję głowę popiołem, no bo można byłoby wywnioskować z moich wypowiedzi, że ja skreślam całą linię J'adore. Nie. Ten flanker jest super, bardzo polecam, bardzo piękny, upojny i kobiecy. No i teraz przechodzimy dalej. Co mnie jeszcze zaskoczyło pozytywnie? Otóż mam też odlewkę unikatu Alien Flora Futura. Już widzicie, to było pół, pół tej odle-, pół, pół tej buteleczki. Ja już widzicie, dużo tutaj zużyłam. Nosiłam ten zapach ostatnie trzy dni, bo bardzo mi się podoba. Na początek był taki, jak go przetestowałam, to pomyślałam, wow, fajna taka słoneczna, lekka wersja Aliena. Kolejnym razem, jak go testowałam, to myślę sobie, nie, jednak coś tutaj jest plastikowego, syntetycznego. Czuję taką nutkę krochmalu, tak jak w tym późniejszym zapachu Muglera Ora, za którym nie przepadam. Ale potem kolejny dzień, kolejny raz go nosiłam i znowu było wow, no nie, no jednak jest świetny, fajny, jest inny. Ma to D N A Aliena, ale nie jest aż tak męczący, intensywny. Jest taki rozświetlony, taki właśnie letni, taki niezobowiązujący, taki trochę magiczny. Bo świat, który jest tutaj wykreowany w tym, w tej, w tym flankerze Alien Flora Futura, flakonik jest różowy, to jest taki świat, powiedziałabym, bajkowy. <laughs> Bajkowy, taki nierzeczywisty świat, no to jest po prostu świat Muglera czy Muglera. Ten świat albo się kupuje, albo się tam chce wejść do tego świata, albo się stoi przy drzwiach i zatrzaskuje te drzwi i mówi nie, nigdy więcej. Ja jestem tak, wiecie, jeśli chodzi o Aliena, to ja jestem tak, bujam się w tych drzwiach. Chcę wejść, yy, wchodzę, potem się wycofuję, potem znowu wchodzę. Ogólnie ten zapach, ta, ta wersja, ten flanker bardzo mi się jednak podoba. Stwierdziłam, że mi się podoba. Jest lekki, przestrzenny, świetlisty, taki troszeczkę nierzeczywisty, taki trochę oniryczny, ciekawy. Jest w nim taka specyficzna nuta, nie umiem jej nawet nazwać. Coś takiego jakby troszeczkę ziołowego, syropowatego, coś bardzo nieuchwytnego. W każdym razie to jest unikat. Myślę, że gdybym miała okazję kupić, to pewnie bym kupiła na lato. Super. Naprawdę ma coś w sobie. No i teraz kolejny zapach i to będą um, dwa zapachy z tej samej serii, moi kochani. No to jest głośno na YouTubie. Jest to Boucheron, butiko, butikowa kolekcja e, marki Boucheron.
Yy, ta, o której ostatnio opowiadałam, bo mam Iryska. Iris de Sinacoeur. Te piękne, takie duże butelki, bardzo eleganckie. No i tutaj Jola przysłała mi dwa kolejne zapachy z tej serii, czyli Ambre Alexandre, nie wiem, czy ja to dobrze czytam. W każdym razie Ambra Aleksandryjska, ja tak to rozumiem. I drugi zapach to jest właśnie ta słynna na YouTubie Tonka z tej samej serii. No i moi drodzy, myśl, wydaje mi się, że większy hype jest na tą, na tą tonkę. I tego nie rozumiem. Ambra jest rzeczywiście królewska. Piękna, ciepła, też taka ociekająca złotem. Zajrzę sobie tutaj do notatek. Ambra powstała w dwa tysiące siedemnastym roku. Mamy tutaj wanilię, tabakę, benzoes, bursztyn, labdanum, szarą ambrę i piżmo. Super skład, gęsty, taki zapach ciepły, gęsty na zimę, idealny zapach na zimę. Bardzo mi się podoba. Natomiast od razu powiem, co jest w tym zapachu tonka. Mamy tutaj fiołek, gorzki migdał, tonkę, paczulę, różę, drzewo sandałowe i labdanum. Chyba jeszcze jest wanilia. Tak. I dla mnie, akurat na mnie, ta tonka układa się bardzo nieładnie. Jest taka jakby wściekła, taka, mm, taka surowa, jest taki surowy zapach, gorzki. Gdzie jest ta słodycz, gdzie jest ta tonka? On jest taki jakby wręcz, powiedziałabym, trochę taki dentystyczny, taki, taki z gabinetu lekarskiego. To wszystko jest takie sztuczne, nieładne po prostu. Nie rozumiem hype'u, a może to po prostu na mnie ten zapach tak się układa. Nieładnie, nieładnie, zupełnie tak odpychająco wręcz. Nie ma w nim nic pociągającego. Natomiast Ambra to jest inna para kaloszy, to jest zapach podobny trochę do J'adore L'Or w klimacie. Ciepło, takie klimaty szarlotkowo-tabakowe, jednocześnie kobiece, bardzo ciepłe. Natomiast ym, myślę, że tak nawet przez chwilę pomyślałam, że chciałabym mieć flakon. Natomiast po kilku dniach noszenia stwierdziłam, że ten zapach jest bliźniaczo podobny do tej wanilii, moi drodzy, od marki Essential Parfums. Ja mam e, roleczkę tej wanilii e, i jest bliźniaczo podobny, aczkolwiek ta ambra jest ładniejsza niż wanilia od Essential Parfums. Ale no jeszcze się zastanowię, moi kochani, jeszcze się zastanowię. To by było na tyle w tym filmie. Kolejne próbeczki będę recenzować dalej w kolejnych filmach. Spodziewajcie się dłuższych filmów w najbliższych dniach. Będzie ich dwa lub trzy. Także nadrobimy zaległości. Moi drodzy, dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Pa, pa.